Faja sobie gra w Outlasta. Przed cięciem jaj mówi basta. Lecz uratować go chcieli, no i jaj nie ucięli. Tak właśnie zakończył się ostatni odcinek z gry Outlast Whistleblower i mały spoiler znowu poszedł, że jeszcze trzydzieści minut Faja masz grania i być może to skończysz. A więc, jeżeli tak już powiedzieliście, spróbuję w tym odcinku skończyć tą grę. Mm, żarówka mi poszła za monitorem, więc mam troszkę ciemniej, więc gram jakby w nocy. No dobra, jest jeszcze dzień, w zasadzie jest czternasta. Ale dobra, czyli Kolo, jakiś straszny psychol, tu kroił w ogóle ludzi, ciął im genitalia, wszystko, głowy, no i mi chciał uciąć jaja. I chyba nie uciął, nie mogę sobie spojrzeć na jaja, ale przyleciał jakiś kolo i mnie uratował. Dobra, zobaczmy, czy coś do przeczytania mam. Nie, tutaj nie. Notatki. O! Ciało mężczyzny okleczone, ułożone tak, aby imitowało, a może raczej przedrzeźniało moment porodu. Jedna z tych rzeczy, po obejrzeniu których mężczyzna zmienia się nieodwracalnie. Lisa, byłem z tobą, gdy rodziłaś obu naszych chłopców. Dla mnie była to aż do dziś najwspanialsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Całkowicie poza granicami zdrowego rozsądku, a jednocześnie w centrum tego wszystkiego, w co od tego momentu wierzyłem. Zawsze mi powtarzałaś, że byłem zbyt ograniczony, że starałem się wszystko wcisnąć w znane mi wzorce. Ostatnio poszerzyłem swoje horyzonty. Jak to możliwe, że rzeczy, których jestem świadkiem, mają miejsce? Chyba znam odpowiedź. Pieniądze, zysk, rzeczy, które robimy tylko dlatego, że nam wolno. Dobra. Eee, czyli co? Czyli to już będzie końcówka. No, no dobra, no to jadymy, ale kaj. Mamy baterię? Zero! Czemu mam zero baterii? Ty, ja nie idę nigdzie, nie mam baterii. Wciąż y, nietknięty jestem tu, Liza, wciąż jestem sobą. On, on próbował ze mnie zrobić y, swoją pannę młodą, pociąć mnie. Mm, może y, byłem w błędzie, mówiąc o tym miejscu y, światu, tylko bym ich y, tu przyciągnął. Czy to miejsce nie powinno po prostu umrzeć i zgnić? Nic y, nikomu nie powiem, jeżeli ma się to wiązać z rozprzestrzenieniem... To bez sensu, po co ja brałem e, łatwiejszy poziom trudności, jak ja nie mam teraz baterii? Hmm? Trochę jaśniej jest, nawet bez baterii.
Szukam baterii. Kuleję. Dobra, no trudno, trzeba będzie bez baterii zapierdalać. Dobra, gdzie mam iść? Dobra, zapewne tam. Mogę w ogóle biec? Trochę mogę. Nie ma baterii, a tam? Nie ma. Tu też nie ma, tam mogę gdzieś wejść jakoś? Nie mogę. Dobra, to idziemy. Duchy, gdzie jesteście? Beboki! I don't scare you. Co to za ten... Mm, stolarnia. U, ciemno. Kurwa, nie chce mi się tam iść, bo tam ciemno. Ty, nie ma baterii, no bez sensu, no. Dobra, idziemy. Skończmy tą grę i miejmy to za sobą. Niech wylatuje jakiś bebok.
Hey, whoa, darling, you come back to me. I'm trying to be patient, darling. Darling, whore!
Dobra, wypieprzamy. Jak tu się obracało? A tak. Yy, kurwa. <laughs> Ale zakręciłem, nie? Exit, nie?
Oh, oh. Just little swine eyes.
No. No, czekaj, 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 nie, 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 zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw ten nóż. Dobra, czyli wszystko w porządku. Yy, dobra, raz mnie mógł zabić. Nie znalazłem yy, przejścia dalej. Ale yy, już wiemy przynajmniej, że Kolo będzie mnie gonił, jest wolny, że muszę uważać, jak <coughs> się obracam. Dobra, teraz już wiem, gdzie jesteś. Chodź, chodź, mały. No, to, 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 malutki. No.
I'm trying.
No chodź, dogi, dogi, no. Chodź tu. No chodź. No chodź.
Dobra, i wypieprzamy. I teraz tak, wiemy, że co? O fuck, tam są jakieś ciała. Mm. Tu nie wejdę.
Is that it? You don't believe me? Fine.
Już drugą nogę złamałem.
You and the rest of these ungrateful sluts!
Shut up! Mogę sobie zmoczyć no, nogi przynajmniej troszeczkę, żeby od krwi. Dobra, tu mam otwarte, ale co, baterii nie ma, tak? Nie, tam kurwa nie wchodzę, sorry. Bateria? Oh yes. Przeładowujemy i mamy baterię. A, jasno. Dobra, czyli jedną baterię mamy. Tam tak, tak nic nie widzimy. Do góry nie wejdziemy, bo jest łańcuch. Czyli muszę, aby zamknąć. No to zamykam. Potrzebny klucz, jak ja nie lubię tych potrzebnych kluczy. <sighs> You are here. Okej. Fuck. No i tu będą... Yy, więc tak. Mm, nie tu. Nie tu. Skup się, faja. To już ostatni odcinek. Bateria. Fuck you, fuck you, fuck you. Kurwa, ciemno jak w dupie. Tu mnie coś wystraszy zapewne.
No i... A, tutaj. Ty! Spróbuj mnie przestraszyć. Oh shit. Szczerze mówiąc, aż nie chcę tu wchodzić. <laughs> Widzicie, co się dzieje? Pełno ciał. Czekaj, co, co ja to sobie napisałem? Ciała powieszone jak mokre pranie, jak króliki, okleczenie, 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 okleczeni mężczyźni, yy, ścigani i zamordowani od pożądania, od przemocy. Krótka droga yy, wiedzy, jakąkolwiek historyczną sobie yy, wmawia, on nie sprawia, że kobiety chcą rodzić jak dzieci, on sprawia, że kobiety chcą go zabić. Lisa, ten człowiek myśli, że jest zakochany, on myśli, że terapia mu pomogła. Wszystko tu cuchnie śmiercią i strachem, moczem i stęchłą krwią i rozkładającym się mięsem. Oh my god. To co, szukamy klucz, nie? To jest sala gimnastyczna? O! Oh shit.
When I was a boy, my mother often said to me, "Get married, son, and see how happy you will be." I've looked all over, but no girlie can I find who seems to be just like the little girl I have in mind.
Czy ja kurwa szukam klucza?
I will have to look around until the right one I have.
Jakaś klasa?
I wonder, just like the girl that married dear old Dad.
O, bateria, bateria, bateria. I like baterii.
The girl that Dad ever had. A good old
Jakaś sala ślubna. Czyli na pewno tu będzie atak tego kola.
Filthy sluts! Like all the others, don't deserve my children. Don't even deserve to live.
A i to!
Along with the others. Darling!
Kurwa jebana. Uciekaj mu! Ach jo. Kiepsko, kiepsko. Dobra, czyli tak, bierzemy klucz. I on się pokaże tu. Ja szybko przebiegnę. Aha! Zwabię go do siebie. O właśnie, dobra.
Filthy sluts!
Czyli tak. Come on, chodź, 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 chodź.
Like all the others, don't deserve my children. Whore!
Dobra, teraz to odsunąć. On tu wychodzi. No i co?
You're going to make me work for it, aren't you, darling?
On mnie nie widzi w ogóle.
All of you, whore! Judgment in your little swinish eyes.
I teraz szybko, szybko.
I'm trying to be patient, darling. Darling!
A, ty kurwo.
Whore! This bitch.
No i co tu mam zrobić? No. Nie przestrasz mnie. Bateria. Dobra, mam dużo baterii. I co, teraz do klucza. To nie tu, to nie tu. Tu.
One more. I try and I try. You all betrayed me.
No i złapał mnie.
You can hang like the rest of them. Yeah, heavier than you look.
Ale chyba tak musiało się stać.
If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our anniversary.
Znowu mnie ktoś uratuje?
Hold still. God damn it, what are you... Oh, damn it, darling! No, you need to behave.
A!
Ah.
Haha! I co, i koniec?
We could have been beautiful.
Czyli pozbyłem się psychola. Ale czy to już jest koniec gry? No nic, idę tam, gdzie był ten klucz. Otwarty. Tam był exit w ogóle, kurwa. Dobra, ciekawe, czy jeszcze coś mnie wystraszy. Ty mnie nie wystrasz, spróbuj, kurwa. A słyszałem jeszcze jakieś kroki. A, tu było otwarte. Dobra, czyli tu mamy exit. I co? Co mnie teraz wystraszy?
Mile Ward. Słyszę jeszcze jakieś kroki. Dobra, i tu będzie, tu będzie przesrane. Zamykamy oczy. Co to było? Ten kościół. O, kroki.
You want to check his pulse?
Let's just say he's dead.
Yeah.
Gliniarze!
A sick fuck would do this to somebody. He even took his damn pants.
Czyli już nie ma duchów. Karabiny! Czekajcie, ja sobie przeczytam, co ja sobie napisałem. Korporacyjne gliny, najemnicy, prywatni kontraktorzy, czy jak ich tam teraz nazywają, są tak samo bezużyteczni jak reszta z nas. Muszę się stąd wydostać, uciec stąd. Ja bym stanął koło tych... A teraz już baterii przypuszczalnie już tyle nie potrzebuję.
Multiple officers down in sub-basement. Unknown assailant. We need evac and paramedics.
No i ten coś tam duchy zapieprzają tych żołnierzy. Ktoś mnie goni? Ty mnie wystraszysz, tak? No i... Aha, drugie drzwi. Ty w ogóle się nie widzę w tym lustrze.
Czekaj, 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 to jest początek? Ja tam muszę zejść na dół. Czekajcie, schodami. Tu była dziura. I nie ma tej dziury. Otwarte drzwi. Słuchajcie. To jest wyjście.
Mister Park. How the fuck are you still alive?
Czekaj, zobaczę, co napisałem. Jeremy Blair, mój przełożony, człowiek, który z chęcią e, przyglądałby się, jak obdzierają mnie ze skóry, e, posypują solą i gwałcą, byleby było mu to awans i e, kilka martini, ranny umiera. O ile ja już nie umarł, o ile już nie umarł, próbuję mu współczuć. Dobra, czyli to jest mój ten, pracodawca.
Uh,
Ty kurwo! Muszę się stąd wydostać.
no one can know. No one.
A, duch mnie uratował! Ale jazda! No, dzięki duchu. Duch mnie uratował. No to teraz wychodzę. No, ruszaj dupę. Coś mi się wydaje, że to jest końcowa. No. No wstawaj. No i uciekamy. Słoneczko! A! Ciekawe, jak się to skończy. A. To jest ten y, szpital, czy jak mu tam. Ym, no i zakończyłem grę, tak mi się wydaje. Chyba że zaraz wszystko się zamieni w jakiegoś ducha i mnie pożre. Tak to było w Outlaście głównym, gdzie kurde chyba ten bohater główny po prostu niestety stracił życie. No i tak rozpoczynałem y, tą grę właśnie z tym samochodem. I nawet y, mam wejść do tego samochodu. Ale fajnie. No i odpalaj.
No nic nie mogę zrobić. A, jest ten duch jeszcze. Ale on nie chce mnie, olewa mnie. A nie, nie olewa mnie. Ale ja już tu nic nie mogę robić. Jak się to skończyło znowu, nie wiadomo.
You press that button, there's no going back, Mister Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Co byście zrobili? Nie mam innej możliwości, muszę dać lewy przycisk myszki. No i dupa, tracę życie, no. Koniec Outlastu. I teraz w co by tu zagrać? Jak mówiłem, jak pisałem w ostatnim odcinku, czekam na Obcego, gdyż jestem fanem pierwszej i drugiej części Obcego, jeżeli chodzi o film. Jest to bardzo stary film, bez grama komputera, efektów specjalnych, a taki klimacik, świetny film. Chociaż nie wiem, jakbym teraz go oglądał, czy bym może już go inaczej yy, zaobserwował. W każdym razie yy, czekam na właśnie tego, yy, ten survival horror yy, Obcy, yy, ale oczywiście mogę jeszcze w coś tam zagrać, no ten Forest czy coś takiego, jeżeli chcecie, nie ma problemu. W każdym razie jeszcze chciałbym przed yy, yy, premierą Call of Duty skończyć Ghosta oraz Battlefield cztery przejść single player. Jeszcze mam przecież yy, Watch Dogs do przejścia, więc sporo, sporo rzeczy. Już yy, te yy, nie będziemy oglądać tych. Zobaczymy, co się stanie, jak dam kontynuuj. Jak dam kontynuuj, co się stanie? A nie, no to... A, to tu jestem, dobra. Yy, to już się nic nie zmieniło, a więc yy, dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się.